Plan ustawiony, jesteśmy w Sudetach. No i wyszliśmy tak niebanalnie, żeby odbyć taki plener, który Państwu dzisiaj zaprezentuję. A więc bierzemy ze sobą coś do siedzenia, jakieś instrumenty, za chwilę pokażę Państwu jakie. No i wychodzimy po prostu zwyczajnie na wiosnę, czy letnią porą lub jesienną, pograć sobie w plenerze zewnętrznym. Muzyka folkowa generalnie polegała na tym na początku, jej źródła, że no, raczej pasterze wychodzili sobie na łąki, no w celu wypasali jakieś zwierzęta, owce, kozy, no i umilali sobie czas grając na rozmaitych instrumentach, a to na drumlach, a to na jakichś fujarach alikwotowych albo no, wielkopostnych lub na fujarkach, czy też trombitach. W Sudetach, jeśli chodzi o te instrumentarium, no to rzeczywiście trąbity były obecne, bo nawet mamy takie wzmianki o tym, że w Strzesze Akademickiej, czyli w Budzie Hampla, witano gości, turystów trombitą. Właśnie taką trombitę można sobie zobaczyć jeszcze jako eksponat w Muzeum Karkonoskim na ulicy Jana Matejki w Jeleniej Górze. Dzisiaj pogramy sobie w plenerku i odświeżymy tę starą sudecką tradycję. Trochę nam wieje wiatr, ten wiatr trochę przeszkadza, jeśli chodzi o instrumenty dęte, dlatego że fala dźwiękowa roznosi się nieco gorzej. Natomiast no, najlepsze warunki do grania taką w plenerze to są oczywiście pogoda bezwietrzna, wyż, nie jakiś niż i wtedy wybieram sobie plener tego typu, żeby była jakaś ściana lasu lub jakieś góry czy doliny, które będą nam rezonować i będą odbijały echo, tak? To wtedy możemy nawet grać z echem. Pierwszy instrumencik, który weźmiemy dzisiaj na warsztat, to jest instrument zwany dwojnicą. Dlatego, że ma dwie rurki, jak widzimy, i jedna daje nam taki dźwięk podstawowy. W zależności od natężenia będzie on wyższy lub niższy. Druga rurka jest to zwykła fujarka. Dwojnica dlatego, że możemy zagrać na dwóch rurkach jednocześnie. Teraz pogramy na fujarze alikwotowej, która jest częścią składową tej dwojnicy. I z echem.
Otwory na palce, tonacja już mówię jaka, demol, a tutaj G. Proszę zobaczyć, jaki pogłos. I proszę Państwa, trombita lub jak ktoś inaczej woli, didgeridoo z arcydzięgla litwora, a więc z rośliny, która występuje w Polsce. Zobacz, ma taką tutaj w środku łodygę pustą. Trzeba taką watolinę tutaj na tych łączach, jak w bambusie, tą watę przekuć, zabezpieczyć odpowiednio ustnik, no i dobrać odpowiednią tonację i nauczyć się przede wszystkim grać. A teraz trochę muzyki współczesnej, takiej klasycznej, to znaczy parafrazy muzyki współczesnej, inspirowanej tam Podhalem czy coś. A więc Kilar i Górecki.